Dzisiaj znowu Flexit, znowu Skandynawia i pokazuję specjalnie kartę gwarancyjną, książkę serwisową, bo to jest jeden z najważniejszych punktów tego rekuperatora. To jest rekuperator o wydajności 600 m3, Flexit Nordic L6, ale on jest już z tym najnowszym wymiennikiem obrotowym Stage Wheel. I mówię o karcie gwarancyjnej dlatego, że standardowo w tym urządzeniu jest aż 5 lat gwarancji, natomiast producent okresowo robi promocję. Takowa była na przykład teraz w sierpniu 2025 roku, że można było dostać aż 7 lat gwarancji, oczywiście wymieniając filtry na oryginalne i przeglądając rekuperator, dokonując przeglądów co roku. Sam rekuperator, jak widać, jest dosyć prosto wykonany, przychodzi w takim ładnym pudełeczku, bardzo komfortowo się go transportuje. Mamy kilka takich fajnych gadżetów, na przykład są opaski dobrej jakości do przymocowywania ewentualnie kanałów, tłumików elastycznych. Bardzo pomysłowe rozwiązanie. Zwróćmy tutaj uwagę też, kamerkę poproszę bliżej, co ciekawe, no Skandynawowie jednak są bardzo dokładni. Na każdym króćcu są takie czepeczki foliowe, żeby się nam centrala nie zabrudziła. No i też oczywiście mamy zabezpieczenie w postaci tworzywa EPP. Jak rura nam dochodzi, tutaj nie ma mostka termicznego. To jest bardzo na in plus, bardzo ważny element. Sam natomiast rekuperator jest dosyć kompaktowy, jak na 600 m3 wydajności. Ale zobaczmy, co jest w środku, bo w środku właśnie jest Stage Wheel, najnowszej generacji wymiennik. Zapraszam kamerkę bliżej. Stosunkowo łatwo zdejmuje się pokrywę i zobaczmy, jak to wygląda. Standardowo filtry, czujniki temperatury, tu jest nagrzewnica i jest wymiennik. Nie mamy we Flexicie w żadnym modelu kontroli ciśnienia, Constant Flow nie istnieje. Taka myśl skandynawska, ja akurat nie jestem fanem takiego podejścia. Natomiast sam wymiennik, on też jest wysuwany, co nam bardzo ułatwia później jakiś serwis, czyszczenie i tak dalej. Tutaj możemy zobaczyć lamelki. To jest właśnie ten wymiennik Stage Wheel. I uwaga, on oprócz tego, że odzyskuje wilgotność, potrafi odzyskać również 90, 94 lub nawet 97% ciepła, w zależności jaką normą jest badany. Więc to jest ewenement, jeśli chodzi o wymienniki obrotowe. Ja przynajmniej nie znam żadnego innego rekuperatora, który miałby tak dużą sprawność odzysku temperaturowego. Bardzo dobrze wykonana centrala, minimalistyczna jak na Skandynawów przystało. Oczywiście wszystkie modele Flexit są dostępne u nas w mega cenach. Zapraszamy.